Cześć! Z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj tutorial. Przejdziemy sobie przez dziesiąty dzień od V J-a i poznamy sobie, czym jest reużywalny element. Do czego go stosować, jak go robić, do czego wykorzystywać oraz po co jest nam potrzebny Bubble kropka io. Już Ci tłumaczę.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble kropka io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble kropka io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble kropka io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble kropka io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
Reużywalny element w Bubble kropka io to taka kontrolka, którą sami sobie budujemy i którą potem możemy wykorzystywać w wielu miejscach. Główną zaletą jej stosowania jest obniżenie kosztów developmentu naszej aplikacji robionej właśnie w Bubble kropka io. Dlaczego? Dlatego, że zamiast w wielu miejscach robić taką samą zaawansowaną kontrolkę i po prostu ją tworzyć i później utrzymywać, to robimy sobie jeden reużywalny element w jednym miejscu. Grupujemy całą logikę biznesową związaną z tym elementem. W jednym miejscu mamy wygląd tego elementu i potem stosujemy tą właśnie, ten właśnie reużywalny element w wielu różnych miejscach. Potem, jak chcemy zedytować sobie albo logikę biznesową z tym związaną, albo wygląd tego elementu, robimy to w jednym tylko miejscu. Drugą zaletą jest taka, że jak mamy już dużą stronę w Bubble'u i tu mamy dużo elementów w tym naszym drzewie, a jak mam, to ten nasz edytor czasami działa już wolno, ma problemy, żeby się to wszystko dobrze nam załadowało, a jeżeli mamy tutaj reużywalne elementy powrzucane, to w reużywalnych elementach, które są z definicji dużo lżejsze niż taka ciężka strona, będzie nam łatwiej go edytować i tutaj tę stronę też będzie łatwiej edytować, kiedy będzie miała po prostu kilka, kilkanaście reużywalnych elementów, a nie budowanie te wszystkie elementy tutaj właśnie, grupy, inputy, kontrolki inne, więc lepiej jest właśnie, żeby nasze strony tutaj w edytorze działały szybciej, po prostu używać reużywalnych elementów. Też jest tak czasami, że nasza cała strona w Bubble'u dla klienta będzie działała szybciej, kiedy będziemy używali reużywalnych elementów, wielu reużywalnych, wielu takich samych reużywalnych elementów w różnych miejscach, dlatego że po prostu raz nasza aplikacja, nasz serwer powie przeglądarce tego użytkownika, jak ma wyglądać dana kontrolka, dany element.
I przede wszystkim nasza aplikacja jest spójna, bo wszędzie wykorzystujemy jeden reużywalny element, który wszędzie będzie wyglądał tak samo, zamiast wszędzie budować go od nowa i czasami będziemy po prostu zapominali albo nie będzie nam się chciało edytować wyglądu danego elementu, albo po prostu sobie zapomnimy, kiedy dojdziemy do wniosku, że jednak gdzieś chcemy coś zmienić, coś poprawić, coś przesunąć. Czym jest taki reużywalny element? Reużywalny element może być na przykład nagłówkiem, stopką, jaką, jakimś formularzem do wypełniania, jakimś zaawansowanym wyświetlaniem zdjęcia, różnymi przeróżnymi rzeczami. Ja pokażę Ci, jak zrobić sobie nagłówek, więc robimy sobie nowy reużywalny element, nazywamy go właśnie header, header. Ustawiamy sobie tutaj jakieś wysokość, szerokość i tak dalej, więc ustawmy sobie layout na wiersz, ustawiamy default builder width na przykład na osiemset, minimalna szerokość tego elementu możemy ustawić na trzysta, maksymalna bez ograniczeń, wysokość siedemdziesiąt i wysokość maksymalna też siedemdziesiąt. No i teraz możemy sobie tutaj wrzucać różne rzeczy, które chcemy, na przykład dodać sobie nazwa naszej aplikacji, ustawiamy sobie to jako na przykład H jeden, może H jeden jest trochę za duży, H pięć, ustawiamy to sobie na środku naszego wiersza, możemy ustawić tutaj troszeczkę inny styl tego, na przykład group border, znowu poedytować sobie ten styl, jeżeli chcemy, na przykład dać flat color, ustawić tu jakiś taki ciemniejszy, możemy sobie jakieś zaokrąglenia dodać i tak dalej, i tak dalej, może trochę większe, dziesiątkę, więc tutaj sobie edytujemy to wszystko, możemy dodać jeszcze padding do tego, żeby nam ten tekst tak nie przylegał do naszej granicy tego naszego headera. Następnie możemy dać jakieś tutaj przyciski, na przykład sign up, ustawić to po prawej stronie, make last, kontrol D, duplikuję sobie, ustawię oba przyciski na środku i ustawimy sobie drugi jako log in. Więc zobaczcie, mamy sobie jakąś logikę, możemy dodać tutaj jeszcze odsunięcie tych naszych elementów, dwanaście, dwanaście, zgrupować na przykład te dwa elementy ze sobą w wiersz znowu, ustawić sobie minimalna wysokość i szerokość od zera i znowu jakieś oddzielenie pomiędzy tymi elementami. Możemy znowu ustawić sobie, że to jest tylko dla not logged users, niezalogowanych zalogowanych użytkowników i ukryć sobie ten element oraz nie zajmować przestrzeni, a tylko wtedy, kiedy nasz użytkownik current user jest wylogowany, is logout, to będziemy wtedy wyświetlali sobie ten element. No i znowu możemy zrobić podobną grupkę, więc sobie skopiować, wkleić jeszcze raz, paste, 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 jest. Druga grupka już dla zalogowanych, logged users, czyli znowu jak jest zalogowany ktoś, to będziemy wyświetlali sobie ten element, no ale teraz będziemy mieli już tylko przycisk log out.
Logout. Więc zobaczcie, mamy sobie taką edycję. Możemy znowu tutaj jeszcze pobawić się layoutem tego elementu i rozrzucić sobie te elementy prawo, lewo. OK, tym sposobem mamy je właśnie tak widoczne. Zobaczmy sobie, jak będzie ten drugi wyświetlany. O, właśnie tak. No i znowu, jak teraz wykorzystać? Mamy sobie jakiś taki element, mamy na przykład ten przycisk logout, robimy sobie do tego akcję log the user out, czyli wyloguj naszego użytkownika. OK. No jak będzie wylogowany, to po prostu wylogujemy go. No i teraz idziemy do naszej strony index na przykład i bierzemy sobie ten nasz reużywalny element i wrzucamy jako nagłówek. Idziemy do naszej strony na przykład reset P W, zmieniamy jej layout na column, jest column i tak samo tutaj możemy wrzucić sobie ten nasz nagłówek na samą górę naszej strony. Więc zobaczcie, raz w jednym miejscu zedytowałem sobie wygląd całego naszego nagłówka i teraz łatwo do różnych stron naszej aplikacji mogę go wrzucać, więc znowu wrzucam go sobie, tu zmienimy layout na column, wrzucam sobie nagłówek, make first, OK, zróbmy preview i zobaczmy, jak to wygląda. Zobaczcie, w tym sposobem na tej stronie mam już nasz element. Jak przejdziemy sobie do tej strony na przykład czterysta cztery albo reset P W, może pójdźmy do reset P W, jesteśmy tu, reset P W, zróbmy preview, przechodzimy do strony reset P W i zobaczcie, mam znowu taki sam nagłówek. No i teraz sobie stwierdzam, nie podoba mi się na przykład ten napis. Chciałbym, żeby to nie była nazwa naszej aplikacji, tylko po prostu już na przykład to do app. Zmieniam sobie tak, w jednym miejscu, odświeżam i nagle wszędzie mam zmieniony mój reużywalny element i na stronie, zobaczcie, reset P W, jak wrócimy sobie na stronę główną, to też mam już to zmienione. Więc tym sposobem mam w jednym miejscu zebrany wygląd danego elementu oraz też logikę. No tutaj mi się przycisk, e, wylogowania nie pokazuje, ale na przykład jest logika tutaj podświetlania tych naszych przycisków. Możemy więc zobaczyć sobie jeszcze, no powiedzmy ten przycisk, zalogujmy się jako nasz użytkownik. Zobaczymy, czy to nam zadziała. Więc dodam sobie jakiegoś użytkownika jan małpa kowalski kropka p l, create, uruchamiamy sobie naszą aplikację jako ten właśnie użytkownik. Jesteśmy zalogowani, znowu wpada nam pomysł, że na przykład jak jesteśmy zalogowani, to ja bym chciał widzieć mail mojego użytkownika, więc dodaję sobie tutaj coś takiego, body large i wpisuję sobie current user email. Odświeżam naszą aplikację i widzę, że jestem zalogowany jako Jan Kowalski. Mam przycisk logout, mogę go kliknąć i zobaczcie, wylogowuję się i moja akcja związana z wylogowaniem zaczyna działać, mimo że nie definiowałem tego na stronie index, a właśnie w reużywalnym elemencie. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać o reużywalnym elemencie. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!